No cóż, ja jestem y, zawiedziony tym meczem, postawą zawodników niektórych. Nie ma tu, ma, nie ma tu wytłumaczenia, że był to trzeci mecz w tygodniu, że mogli odczuwać co niektórzy zawodnicy zmęczenie. Mieliśmy do dyspozycji dwudziestu jeden zawodników. Ja się pytałem też zawodników przed meczem, kto jak się czuje, kto jest zmęczony. Nikt takich, nikt takich y, odpowiedzi nie udzielił mi, że jest zmęczony, że nie może. Wszyscy byli gotowi do gry. No niestety, no nie wykorzystaliśmy pierwszej połowy. Jeżeli chodzi tu o, o stronę sportową, to powinniśmy do przerwy już prowadzić w tym meczu. Yy, za mało składnych akcji było, ale były sytuacje, gdzie przy większej koncentracji powinniśmy prowadzić w tym meczu. Zespół, bardzo młody zespół Gorzowa, no tutaj przeciwstawił nam yy, yy, ambicje, wybieganie. Oni też grali mecz, powtarzam, we wtorek Puchar Polski z Krakowem u siebie. Co prawda mieli jeden dzień dłużej, ale to, to, to dla moich zawodników nie ma usprawiedliwienia. Nie można przegrywać meczu, który, który, no, który można było wygrać. Praktycznie jeżeli się nie można wygrać go, to się nie przegrywa. A nie można tracić tak w taki błahy, głupi błąd bramki, gdzie zawodnik od połowy sobie biegł sam. I tutaj, tutaj słyszę błędy Dybca. Nieprawda, Dybiec to jest jedyny, jedyny zawodnik, jedna, jeden, jeden, jeden z najlepiej grających w tym, tej rundzie zawodników i on tu uchronił. Szkoda, że, że koledzy jego nie, nie, nie pomagają mu wtedy, kiedy on, on robi błąd. Ale mu mówię, yy, nie ma, nie ma, nie ma tu tłumaczenia. Zespół pokazał w, w grze obronnej w Kluczborku, że potrafi grać skonsolidowany. W środowym meczu pokazaliśmy dobrą grę w, w kontratakach, yy, dobrą grę w ofensywie, a w sobotę pokazaliśmy ani tego, ani tego. I tu jestem zawiedziony postawą zawodników. No i zachowanie niektórych zawodników też daje dużo do myślenia dla mnie, bo tak dalej być nie może. Wreszcie coś trzeba z tym zrobić. Jest połowa rundy, a punkty nam uciekają. Jest to trzeci mecz przegrany na własnym, na własnym boisku przy przewadze. Nie można, nie można takich punktów tracić, więc na pewno muszę tutaj wyciągnąć wnioski i, i poprawić. Jeszcze mamy trochę punktów do uratowania, więc chcę jak najwięcej tych punktów uratować. Nie wiem z kim, jak, ale na pewno tym zespołem trzeba wstrząsnąć.